Siemanko, siemanko! Kutaski moje drogie! Dostałem mandat za złe parkowanie, mimo że, że nikomu nie przeszkadzałem, to i tak znalazł się jakiś konfident. To najprawdopodobniej byłem ja.
Co?
Czy może drugą walkę Filipka z Tombem? Dokładnie tak, wbijam kulturą. Legenda, może wywalczy to juror. Nie ma problemu, dobrze wiesz, że wchodzę stary. Napierdalałem się z Boberem tyle razy. Dokładnie tak, wers mi ten kradnij. Minęło lata, a ja dalej mam ciuchy Admy. Okej, dokładnie tak.
Tyle razy, ej, tyle razy, tyle razy. Chodź tu, Karakan, yo!
Jest tu z nami? Dawaj Fifi.
Milu, walczyłeś ze mną tyle razy, Mendo, i czego już nie zrobisz, by znowu nie dostać pierdol. Yo, jak jadę, tak to się zdarza, nawet wymyślisz jakąś kurwa dupę syna młynarza, ale wiesz, to jest taki freestyle. Nie wygrasz, więc wyciągasz mi Filipka. <laughs>
Właśnie tak to teraz powiem, w jego dupie jest więcej włosów niż na twojej głowie. Dokładnie tak, kiedy wchodzę teraz szmato, zabawię się z tobą jak młynarz z uszatą. Nie ma problemu, kiedy wchodzę, wbijam ziomal. Masz tutaj puchar za chujowego jurora. Kurwa mać, napierdalam, to rozkmina. Wszystkie chujowe werdykty to jego wina.
Jo.
Jo, dokładnie sprawdzaj na scenie, jak pierdolicie jury, to pierdolą ciebie. W potrzebie, w pogrzebie na scenie flow, kurwa. Ja tu jestem ewenementem, na pętlę, tracz, mam to brzmienie.
Tak szczerze, nie, nie chce mi się tego showcase'u oglądać, bo mi się nie podoba, jakby nie mam totalnie vibe'u, żeby tego słuchać. Nowa zawodniczka Hanka Gelnarowa przed ostatnią walką na Clash of the Stars, czeski odpowiednik Fame, hajlowała do niemieckiej wojskowej pieśni Erika. Szybko to usunęła i przeprosiła głupio się tłumacząc, że nie wiedziała, co to znaczy.
Jak ma się lepiej?
Hmm. <clears throat> No tak. Tak szczerze, ja nie wiem, jak podłym człowiekiem trzeba być, w ogóle jakim człowiekiem trzeba być, żeby cieszyć się z pieśni, z pieśni Wehrmachtu, jak szli terroryzować Europę osiemdziesiąt lat temu. Przecież to jest kurwa skandaliczne. Ja nie jestem w stanie sobie nawet, ja się zawsze zastanawiam, jak wyglądają tacy ludzie. I teraz widzę i czuję się oburzony.
Bo też trzeba powiedzieć jedną rzecz, że, że dużo zależy od interpretacji, tak? Bo niektórzy to interpretują jako zbrodniarską, nazistowską piosenkę, której używał Wehrmacht podczas swoich y, podbojów europejskich, zawsze skandalicznych. Ale tak jak się wsłuchamy w tekst, to to jest piosenka o kwiatku. Więc no, więc zależy, jak to interpretujesz. Jeśli sobie to interpretujesz jako piosenka o kwiatku, fajnym kwiatku i tak dalej, ma taki, taka piosenka maszerować, to też jest troszkę inaczej, nie? Ty wczoraj po donajcie za dwanaście złotych nie mówisz, że to nasi? Jacy nasi, jacy nasi, ja, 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 jacy kurwa nasi, ty, wiesz, jacy nasi kurwa, jak ci, jak ci nie pasi, to do basi kurwa, no co ci mam powiedzieć, no żadni nasi. Ja jestem jednoosobową armią. Kurwa, tak szczerze nie chciałbym, żeby samochody były w pełni autonomiczne, ale chciałbym, żeby ten, żeby miały taką funkcję, że się możesz pierdolnąć obok, pospać chwilę i ci samochód zawiezie. Bylibyście w stanie zasnąć w takim samochodzie? Mieszkałeś w Hiszpanii? Czemu wróciłeś do Polski? Bo czuję się Polakiem i ponadto z racji tego, że sprawy polskie są bliskie mojemu sercu, wróciłem tutaj, żeby założyć firmę, rozwinąć parę biznesów, żeby dać ludziom pracę i żeby płacić tutaj podatki sumiennie, żeby było na drogi, na szpitale, na edukację. Zrobiłem to z pobudek takich czysto patriotycznych. I też z racji tego, że jestem, wiecie, ja w waszym życiu jestem taki big deal, to chciałem, że, chciałem, żebyście mieli możliwość mnie zobaczyć. Bo do momentu, kiedy ja nie otworzyłem granic, bo to też trzeba powiedzieć, ja zaprosiłem Polskę do Unii Europejskiej, zaprosiłem ją do strefy Schengen, żebyście mogli na wakacje latać. Załatwiłem wam w ostatnich latach brak wiz do Stanów Zjednoczonych, bo ja was kocham. Ja kocham wszystkich moich rodaków, Polaków, a, no, a troszkę wcześniej jeszcze do NATO was zaprosiłem, więc to też jest tak. Więc ja po prostu z racji tego, że kocham wszystkich Polaków i rodaków moich kochanych, od Suwałk po Wrocław, od Wejherowa po Rzeszów, wzdłuż i wszerz, od Gdańska po Bielsko. Ja po prostu chciałem, żeby, żeby bo wy przedtem nic nie widzieliście. Tam raz w życiu, kurwa, na śląskim YouTube grało. Michael Jackson tam, kurwa, przyleciał czterdzieści lat temu. A ja chciałem, żebyście, żebyście coś mieli, więc mówię, kto będzie kimś, kto się przyda Polsce. I pomyślałem o sobie i mówię, tak, i przyjechałem. Pytania, które należy sobie zadać. Jeden. Co robi egipska piramida na banknocie dolarowym? Nie mam pojęcia, czy jest jakaś piramida na banknocie dolarowym. Czy banknoty. Że tutaj, tak? No to tak szczerze to nie wiem. Ja tego nie wymyśliłem. Dlaczego pięćdziesiąt sześć krajów podpisało traktat, aby nie podejmować ryzyka i nie wchodzić na Antarktydę? Nie wiem. Dlaczego samoloty nigdy nie latają nad Antarktydą? Nie wiem.
Może warunki atmosferyczne, nie wiem, ciężko mi odpowiedzieć na to pytanie, jestem za głupi. W jaki sposób NASA zgubiła zdjęcia z lądowania na Księżycu, jednego z najważniejszych momentów dla ludzkości? Ja nie wiem, czy zgubiła. Jeśli Neil Armstrong jako pierwszy chodził po Księżycu, kto trzymał kamerę? No nie wiem, może sam ją postawił. Dlaczego nie wróciliśmy na Księżyc? Może nie było po co. Jeśli małpy wyewoluowały w ludzi, dlaczego nadal istnieją małpy? O ja pierdolę. Tak szczerze, <laughs> o, tu chyba foliarz się wydarzył, stary. Na to, w stanie, na to jestem w stanie odpowiedzieć. Powiedzmy, że orga- z organizmem jest trochę jak z wirusem, nie? On się rozszczepia, przychodzi dalej, mutuje. Tylko że jak ludzie byli wszędzie, po całym świecie, no to, czy tam małpy w tym wypadku jeszcze wtedy, to jedne w, w ten, wyewoluowały w jeden sposób, drugie w drugi. I to nawet już nie tyle, dlaczego małpy wyewoluowały w ludzi, bo my to się kurwa od jakichś prostych organizmów bierzemy. Ja nie wiem, jak to się po polsku nazywa, ale ogólnie, ogólnie życie to się z jakichś takich, z takich organizmów jednokomórkowych wzięło, nie? I dlaczego kurwa jedni znoszą jajka jak kury, a drudzy kurwa są ssakami, a jeszcze inni są płazami. Ah, dlaczego dziewięćdziesiąt pięć procent naszego D N A to śmieci? Kto zdecydował, że są to śmieci? Nie wiem. Nie znam się na D N A. W jaki sposób ogromne, symetryczne, szczegółowe, święte, geometrycznie regularne struktury, tak jak katedry i budynki parlamentarne, zostały stworzone przez ludzi, którzy mieszkali w chatach z bali, jeździli powozami konnymi, nie mieli maszyn ani laserów. No to jest dobre pytanie, nie? Jak Egipcjanie, czy tam Aztekowie, czy jakakolwiek z tych takich dojebanych cywilizacji zrobili to, co zrobili. dziesięć. Jak to się dzieje, że podob-, podobną prekolumbijs-, prekolumbijską architekturę można znaleźć na całym świecie? Nie wiem, co to jest architektura prekolumbijska. Z Kolumbii to wiem, że jest kokaina. <clears throat> Dlaczego w sztuce starożytnego Egiptu istnieją obrazy przypominające statki kosmiczne? Też nie wiem. Jestem zbyt głupi, kurwa, żeby znać sztukę starożytnego Egiptu. Dlaczego znaleziono szczątki, wizerunki gigantycznych ludzi? Dlaczego różne starożytne pisma z różnych kultur, w tym Biblia, mówią o gigantach? Najprawdopodobniej sugerowali się moim kutasem. <clears throat> Dlaczego w starożytnej sztuce chrześcijańskiej występują wizerunki grzybów? I dlaczego papież ubiera się jak gigantyczny grzyb Amanita muscaria? Zgooglujmy sobie Amanitę muscarię. No tego nie rozumiem akurat. Nie wiem, o co chodzi. Nie, moim kutasem się nie inspirowali. Ja nie mam rzeżączki, kurwa, daj im spokój. Dlaczego starożytne egipskie dzieła sztuki przedstawiają szczęki? Czy to przypadek, że szyszynka przypomina szczęki? O chuj ci chodzi, kurwa, człowieku. Dlaczego istnieją opisy smoków na całym świecie i w różnych kulturach w odstępie tysięcy lat, a także wspomniane w Biblii? Dlaczego w przemyśle muzycznym rozrywkowym jest tak wiele rażącej symboliki satanistycznej? Dlaczego większość gier wideo kręci się wokół zabijania? Jak to możliwe, że filmy i kreskówki, takie jak Simpsonowie, mogą tak dokładnie przewidywać pewne wydarzenia kulturalne? W jaki sposób pożary lasów topią samochody, ale pozostawiają nienaruszone drzewa? Co kurwa? Pożary lasów topią samochody? W jaki sposób pożary lasów topią samochody, pozostawiają nienaruszone drzewa? A że, topią, że od temperatury, że stapiają samochody.
Czym jest dług publiczny? Jeśli istnieje pożyczkobiorca, musi istnieć również pożyczkodawca. Kto nim jest? Jak to się dzieje, że tak zwany dług narodowy wzrósł pomimo wzrostu podatków? Gdzie trafiają pieniądze podatników? Co to za debil, kurwa, pisał? No debil. Dlaczego zatrucie alkoholem i tytoniem jest uważane za normalne i określane po prostu jako picie i palenie? Dlaczego alkohol i tytoń są pokazywane w prawie wszystkich programach i filmach? W jaki sposób prezenterzy wiadomości na całym świecie i na różnych kanałach mówią i powtarzają ten sam scenariusz słowo w słowo? Jeśli jesteśmy bardziej postępowi i poinformowani niż kiedykolwiek wcześniej, dlaczego mamy najwyższe wskaźniki otyłości, raka i chorób serca, nie wspominając o depresji? Ogólnie nic nie wiem.
Mm, ona prosi mnie, żebym w końcu z tym przestał. Zapomniał nas wszystkich leków na sen. Boję się, że zabraknie w garażu miejsca. Paranoję mam, mylę dobro ze złem.
Spoko. Ale ja nie słucham takiego mumble rapu. No a chyba trendy światowe idą w kierunku takiej, w takie, w kierunku takiego rapu, nie? Dobra, chuj, zobaczmy tego matę z FIFA. I to kurwa, to gówno w Fifie kurwa leci? Przecież to jest kurwa żenująco słabe. Ja rozumiem, że trzeba być teraz kolegą kurwa dla tych L G B T wszystkich, ale nie trzeba wszędzie kurwa maty brać tylko dlatego, że jest f***lem, nie? Co mówi tam po hiszpańsku? Chyba kurwa nic. Chyba że andale to... Ale żaden Hiszpan nie mówi andale. Bardziej Latynosi tak mówią. A, vamos a la playa. <laughs> Niech będzie kurwa. Vamos a la playa, a mí me gusta bailar. Jebali mnie w Marriotcie, jebali mnie w Marriotcie, jebali mnie na plaży. Je... No, nieważne. <clears throat> Nie no, regres kurwa jest taki, że to chuj. To jest najlepsza antyreklama kurwa narkotyków.
Larwa przesyła.
A wiecie widzowie, że będę miał swój tor z gokartami? Ju- jutro, jutro zaczynają piłować podłogę, żeby wylać ta, tą żywicę, po której się jeździ. No, tu wszędzie, tu wszędzie będą te, wszędzie będą światła dookoła tego i będzie można pokazy na nich robić. To, to nasza recepcja będzie, tor, tu recepcja. Czy wiadomo, tu więcej rzeczy będzie. No, fajnie będzie. W Poznaniu, całe piętro mamy, cały parking w Poznaniu mamy. I nie zaczynałem dopiero, bo już, bo musieliśmy na początku dylatację zrobić. Nie ma oficjalnej daty startu, ale tej jesieni. Powiedzmy, że w listopadzie, jak nic się ten... Nie, nie, nie dajemy dokładnej daty startu, bo, bo jeszcze... Bo mogą się jeszcze jakieś rzeczy tutaj, wiesz, jakieś pojawić. Więc no, mamy jakiś tam deadline, ale też za trzy tygodnie będę wiedział trochę więcej. Czy to jeszcze będzie kwestia dwóch tygodni, czy miesiąca. Ten tor na początku robiliśmy w trzy osoby, ale potem wykupiliśmy jednego wspólnika, bo, bo nie chcieliśmy z nim robić. Zostały dwie osoby, ale jeszcze oddamy udziały dwóm osobom, które są zaangażowane, żeby ten tor funkcjonował. Między innymi jednym z nich będzie Łukasz, czyli osoba, z którą ja mam Z którym ja mam siedem more siedem. Jest to kurwa jeden z lepszych ludzi, jakich poznałem w ogóle w swoim życiu. To jest kurwa niesamowite, jaki ten ziomek jest kompetentny, kurwa kumaty, jak potrafi kurwa rzeczy załatwiać, jak, jak, jak nie daje dupy z niczym. Jakby to jest totalny top tier ludzi, których w życiu swoim poznałem. Nigdy mu co prawda tego nie mówiłem, <laughs> bo ja nie jestem jakoś super wylewny, ale mam wrażenie, że rozumie, że jest kurwa niezastąpionym człowiekiem. Czy na ten tor jeździ Influ? Jak otworzymy ten tor, to przed oficjalnym otwarciem będę miał dla, dla swoich widzów pewną rzecz. Yy, zaproszę was na ten tor. Będziecie sobie mogli pojeździć. Nie no, elektryki przecież takie bierz wszystkie pojazdy na prąd. Karty elektryczne są lepsze niż spalinowe. Spalinowe tylko i wyłącznie moim zdaniem są dobre na dużych torach, na dużych torach i ja nie wiem nawet, czy w Polsce są takie duże tory i tory outdoorowe. Jak masz indoorowe tory, kurwa, na przykład ma, jest Le Mans we Wrocławiu, totalny kasztan. Przede wszystkim dlatego, że zobacz, jak masz mały tor, znaczy mały tor, jak prosta ma, nie wiem, że coś powiedzieć, sto metrów, to to jest mały tor, wiesz, jakby możesz, jak to nie jest jakiś tor, gdzie jedziesz okrążenie trzy minuty, no to to nie jest jakiś kurwa super duży tor, nie? Wiesz, o co chodzi. Przewagą elektryków jest to, że te elektryki po prostu mają moment od razu, nie? One się nie rozpędzają, tylko one są, kurwa, wiesz, dodajesz gaz i ono, nie musisz się napędzać. Jeden pod Poznaniem jest zajebiste. Byłem kiedyś na jeden pod, pod Poznaniem. Pojechaliśmy tam, co prawda byłem tam z dwa lata temu, ale podejrzewam, że nic się nie zmieniło. Fajnie wykonany tor. No tylko problemem jest bardzo często tych torów to, że nie wymieniają go-kartów na czas. I jeśli pomiędzy jednym go-kartem a drugim jest jakakolwiek różnica i ty musisz kurwa liczyć, że nie dostaniesz na wpół rozjebanego go-karta, w którym są kurwa luzy, albo w którym kurwa układ kierowniczy nie działa, to to nie jest strategia, którą ja podążam, nie? Spalinowe to kurwa czasem dziwnie chodzą, trzęsą się i strzelają kurwy, no bo go-karty powinno się wymieniać co trzy lata. We Wrocławiu, jeśli chodzi o spalinowy, jest fajny tor na Rakietowej. To jest najlepszy tor spalinowy, no we Wrocławiu na pewno. Też nie chcę powiedzieć, że w Polsce czy coś, bo, bo na wszystkich nie byłem i mo- mogłoby być to yy, niesympatyczne, ale oni mają jeszcze dwie wersje tego toru. Nie, nie, nie są dobrze pokazane te zdjęcia, nie oddają, ale tutaj na przykład jest wyjazd na zewnątrz, jak jest, jak jest ten. No mają parę konfiguracji tego toru. Bardzo, bardzo fajny, skillowy tor. Nie wiem, czy to nie jest największy halowy tor w ogóle chyba w Europie. Ja słyszałem coś takiego, że tutaj wspólnikiem jest, jak się nazywa ten Pawelec, co ma B M W w Nowym Tomyśle, ale nie wiem, czy to jest prawda, ktoś mi coś takiego powiedział. I ten tor był w kurwę drogi, nie? O, i tutaj, i tutaj jest, no to... Czekaj, nie wiem, czy to jest ta konfiguracja toru z... Bo tu normalnie się wyjeżdża i potem tu wraca. Czy to, czy to był jak był zamknięty? Oni mają parę konfiguracji tego toru. Bardzo fajny tor. Bo ogólnie, tak jak wam pokazałem, my będziemy mieli inne barierki. One będą po prostu sobie stały, a nad tą barierką właśnie światło będzie dookoła, no można Pokazy światła robić, na dachu jeszcze będzie. No budujemy sobie powolutku to. Pitlane, pitlane, no tutaj we Wrocławiu, pitlane ma te same barierki na przykład. Pitlane nie jest złym torem. Pitlane nie jest złym torem. Ja byłem na pitlane ze trzydzieści razy, bo z Nikodemem tam chodziłem, aczkolwiek mógłby być trochę lepszy. Pitlane zainwestowali na przykład w taki system, on paręset tysięcy kosztuje, że wyświetlają ci się tutaj punkty, jeździsz coś a la Mario Kart, nie? Czy na przykład jak przejedziesz tutaj, to to się jakoś system łączy, na przykład masz boosta w tym go-karcie, albo najedziesz na, nie wiem, kurwa, jakąś plamę i ci hamuje go-kart. Yy, więc takie bardziej też pod zabawę coś takiego mają. Ja nigdy, co prawda, tego nie... Nigdy tego... Nigdy nie korzystałem z tego. Tu na przykład mają... Tu na przykład mają... Czy, czy to jest takie światło? No podobne. Na takiej, na takiej zasadzie to światło może działać, nie? A z racji tego, że tam, tam są jakieś kurwa wtyczki do tego pokupowane, to możesz wszystko wyświetlać. Nie wiem, jak jest koniec czasu, to możesz szachownicę tutaj kurwa z tych diod zrobić. Ej, jak kurwa jesteś wolny, albo nie wiem, jakąś flagę chcesz ludziom puścić, to możesz im ten... Na kartach kurwa hamulec na lewej nodze, a na której byś chciał mieć? Aha, że jedną nogą operować? No nie no stary, takie są karty. No nie wiem, no zobaczymy. Będzie dobrze, stary. Max prędkość na go-kartach. Tego karty Sodi, które my będziemy mieli. On w ogóle teraz jakaś, jakaś nowa, nowsza wersja wyszła. Z tymi wyświetlaczami je braliśmy i tak dalej. Ogólnie jeden go-kart to pod, pod dwadzieścia tysięcy euro kurwa podchodzi. Tam chyba jest siedemnaście za, za jednego go-karta z tymi wszystkimi rzeczami. Jeszcze je obkleimy na czarno-złoto. Czarny ze złotym, żeby fajnie wyglądały. Będą, będzie kilka go-kartów dla dzieci też, dla takich młodszych. I będziemy mieli jeszcze go-kart taki tandem. Jakbyś chciał, wiesz, jak czasami z jakimś młodym dzieckiem się jedzie, czy coś, wiesz, że tata prowadzi i dziecko sobie jedzie obok. dwadzieścia euro chcesz co trzy lata wymienić? Z go-kartami elektrycznymi jest trochę inaczej, bo one mają gwarancję od producenta na pięć lat, że będą jakby w tej samej tej, nie? Go-karty spalinowe się szybciej tyrają. No budżet tego projektu to jest okolica jednego miliona euro. Baterie pewnie często trzeba wymieniać? Nie, bo dlatego trzeba dużo tych go-kartów kupić, że jak jedne jadą, to drugie się ładują. Tam masz takie bardzo mocne, bardzo mocne ładowarki, żeby baterię dobrze utrzymać, to ani nie rozładowujesz tej baterii do końca, ani jej nie ładujesz na maksa. Czyli jeśli przejazd trwa osiem minut, to drugie go-karty muszą się naładować w osiem minut. To jest po prostu tak zrobione, że wiesz, najpierw jedzie lewa strona, powiedzmy dwanaście go-kartów, a drugie dwanaście się ładuje. Teoretycznie jak chcesz, to możesz puścić kurwa dwadzieścia cztery go-karty, jakby, no ale powiedzmy, że straszny ścisk by był. Ale wiesz, jak jedne się ładują, to drugie stoją. Jak kosztuje powierzchnia miesięcznie? No to ja nie wiem, czy można takie rzeczy mówić. Pieniądze na go-karty są, ale na maskę wysłanie pocztowej to już nie ma. Kurwa, sprzedałem wszystko, co miałem, żeby kurwa trochę swojego wkładu wziąć i tam dodać. Na pewno w późniejszym czasie, jak będzie bliżej otwarcia, będziemy też y, pracowników, czy do obsługi toru, czy do, czy, czy jakieś dziewczyny na recepcję będziemy szukać. No, Jak będziemy szukać, to pewnie się dowiecie, bo zapostuję na social mediach, więc może komuś pracę dam. Czy zrobimy tam sklep siedem siedem? Myślałem, czy jak, jak ten tor będzie spoko szedł i tak dalej, to żeby w Poznaniu wziąć sklep pod siódemki. Słuchajcie, tylko dziewczyny spoko. No nie no, dziewczyny kurwa na, na ten, a chłopacy do obsługi toru, no kurwa no. No zobaczymy, no zobaczymy, stary. Delikatny all-in tam poszedł, ale ja ogólnie jak miałem kilkanaście lat, to zawsze marzyłem, żeby mnie mama na go-karty wzięła i nigdy mnie nie chciała wziąć. I pamiętam, że kiedyś, ja nie pamiętam, które miałem urodziny, ale miałem jakieś urodziny i wziąłem taksówkę i pojechałem jeździć na go-kartach. Czemu Poznań? Będziesz jeździć tam co drugi dzień? Poznań dlatego, że w Poznaniu nie było elektrycznych go-kartów. Udało się nawiązać kontakt y, z Poznanią i wyrazili chęć, a w mojej opinii jest to top trzy najlepszych galerii w Polsce, więc, więc to jest, to jest spoko. Poznania ogólnie jest kurwa w kurwę dojebaną galerią, nie ma co, nie ma w ogóle dwóch zdań, nie? To w, w jaki sposób oni tą galerię, co na Malcie tam jest, ją wygryźli, to coś niesamowitego, nie? To, to ogólnie topowa galeria, nie? Nie wiem nawet, czy nie będzie top jeden w Polsce. Czy będzie możliwość zrobienia zawodów influ, jak znajdzie się sponsor typu nagroda zawodów pięćdziesiąt ka? Już są takie plany, już jest parę rzeczy przemyślanych, na pewno, na pewno zaangażujemy twórców, bo, bo mój współlas jest mocny, jeśli chodzi o influencerów. Na pewno, na pewno będą jakieś zawody, nie wiem, może jakiś Betclic to zasponsoruje, czy ktoś tam. Też myślałem, czy bym, jak tam będzie, wiesz, że jak ktoś zrobi jakieś najlepsze okrążenie kółko dnia, czy coś, to jakaś nagroda, no ale to, to wszystko zobaczymy. Na razie wszystko, naj, najpierw niech to powstanie, nie? No kurwa, no Jezu, no jak macie więcej niż trzy, to sobie znajdziecie tą firmę, kurwa, w, w internecie, no. Prezes zarządu, Sergiusz Górski, od szesnastego września. Agata już nie jest u nas. Został tylko Sergiusz i został, został Konrad. Kurwa, ale mało... Jak zawsze analizują czyjąś tam karierę, to oni mają tu, wiesz, tak kurwa, po, jakieś te rozgałęźniki. A ja mam, kurwa, niedziałającą firmę z C B D. W likwidacji. <laughs> Kurczę, tyle papierologii jest, stary. Jakieś ubezpieczenia, nieubezpieczenia. Jak często w ogóle będziesz jeździć do Poznania, czy raczej ktoś będzie działać na miejscu za ciebie? No to ogólnie zaproponowałem już jakiś czas temu, bo pomysł ogólnie tego toru to już ma ponad półtora roku. I tak sobie pomyślałem, że zatrudnię Jasia na menadżera tego toru. Wzięliśmy im naprzeciwko Poznani teraz mieszkanie służbowe, żeby sobie tam mogli się wprowadzić i tak dalej, bo też dużo pomaga to, że jest... No kurwa, ale wziąłem w pakiecie razem z Martyną, a Martyna go pilnuje. Jest okej. <laughs> Mogłeś każdego wziąć, Jasia. No ale Jasiu nie jest ten. Jasiu tam nie będzie, kurwa, spawał tego toru, tylko... No spokojnie, widzę, będzie dobrze, kurwa, no. Rodzinę byś wkręcił, żeby zapewnić przyszłość, a nie? Kogo mam tam, kurwa, zatrudnić? Nikodema, który ma dziewięć lat? Ja nie mam braci, stary, moja siostra w Hiszpanii mieszka. Jeszcze, jeszcze tam jest parę pomysłów, też zobaczymy, na ile będą możliwe z racji jakby planu zagospodarowania tej przestrzeni przez galerię. Na przykład umowa z galerią, stary, ma ponad sto stron, nie? Nie, czy nie sto osiemdziesiąt. Tam rzeczy, które możesz, które nie możesz, jak co zrobisz, jaka jest kara, wiesz, jakieś wszystkie rzeczy, które tam kupujesz, muszą mieć taki I coś tam, kierownik produkcji, kierownik od tego, szef od elektryki, szef od sanitariów, jakiś odbiór budynków, stary masakra jest. Tak jak mówię, no gdyby nie Łukasz, to, <laughs> to naprawdę, kurwa, bylibyśmy w ciężkiej dupie, nie? Też trochę pracy zostało wykonanych przed, nie? Zanim w ogóle zaangażowałem w to Łukasza, trzeba powiedzieć. Nikodemowi obiecałem, że mu okleję jednego gokarta w to, co on będzie chciał. Więc jak jeden gokart będzie taki inny, jakiś tam, że nie wiem, na przykład w dinozaury albo w, albo w jakieś słonie, to znaczy, że to jest gokart Nikodema. To chciałbym, żeby wyszło. A jak nie, to kurwa. Z racji tego, że jestem jednoosobowym zarządem w tej firmie, to wszystkie decyzje, które podejmuję, firmuję własnym majątkiem. A z racji tego, że kupili, to znaczy <laughs> zapłaciliśmy za to, żeby tor, kurwa, to ja już nie mam majątku, więc kurwa mogą mi nic zabrać, nie? <laughs> Ile wynosi koszt powstania takiego toru? Serio pytanie. Tor, światło, jakby aranżacja, recepcja, kurwa, meble, oświetlenie. My też ten tor robimy taki naprawdę dopieszczony, nie? Ja nie wiem, czy w Polsce będzie drugi taki. Nie wiem, jak za granicą, no. Ja też w Polsce nie znam wszystkich. No nie wiem, myślę, że nie będzie drugiego takiego dopchanego. To jest jakieś dwie i pół bańki i go-karty dwie i pół bańki. No może delikatnie mniej, no. No tak z cztery i pół miliona. Kurwa, bo wy myślicie, że ja milion euro miałem. Kurwa, zejdźcie na ziemię. Powiem wam, Bungie nie ryzykować przed takim challenge'em? Kurwa, jak będą chcieli, to może go, to może Ginold bandurę, kurwa, podpiąć po go-karta i kurwa robić okrążenie. Niech go na podsankach, niech go na sanki podepnie, kurwa, i niech jeżdżą. Wyjebane, jak jakiś kolega będzie chciał coś śmiesznego zrobić albo se pojeździć, to nie jestem kurwą, mu pozwolę. To nie wiem, ile to będzie przychodu generować, stary, i dochodu i tak dalej. No nie wiem, no zobaczymy, no. Fajnie na początku, żeby nie traciło. Pamiętajcie widzowie, albo grubo, albo wcale. Jak mam umrzeć, kurwa, okradając babcię, kurwa, z portfela, to nie chcę. Ale jakbym miał historyczny skok, kurwa, na, na mennicę państwową pierdolnąć, to czemu nie? Chłop inwestuje prawie pięć milionów i ile może to przychodu generować X D D D. O, ale ty jesteś, kurwa, zabawny. Ja nie powiedziałem, że nie wiem ile może, tylko ile będzie. No będzie, jak ludzie przyjdą.